Siemanko, dzisiaj znowu kukurydza. Dalej lecimy z kukurydzą. Obecnie pięciohektarowy kawałek kosimy. Drugi raz tutaj przyjechałem, jedną przyczepę już zawiozłem, dwadzieścia jeden czterysta. A my jesteśmy gdzieś, no już myślę, że za połową kawałka. Jakby tak się sypało, to fajnie, bo gdzieś tam może dziewiątkę się uda wyciągnąć. Rok temu tutaj było jedenaście ton z hektara, a więc potwierdziłoby się te moje założenie, że no średnio po dwie tony mniej z hektara zbieramy. I jeszcze tamten jeden w oddali kawałek kukurydzy wąski, długi mamy dzisiaj skosić. No i nie wiem, dzisiaj pewnie będzie na tyle, gdzieś siedem hektarów. No nie ma, nie ma jeszcze takiej kukurydzy, żeby równo ona gdzieś doszła, żeby można to było kosić. Może gdzieś jeszcze jakieś większe poprzeczniaki pokosimy gdzieś, gdzie jest na piachach sucho. Zobaczymy. Tutaj wilgotność przy, pierwszy, przy, przy pierwszych przejazdach od lasu tam, tam w ogóle była kukurydza gdzieś czterometrowa, prawie. Eee, aż dziwne, ale kolba jak kolba. Yy, była nawet trzydzieści pięć, trzydzieści sześć, ale później jak mierzyłem, to trzydzieści dwa, trzydzieści trzy jak już ze środka pola, tak więc nie jest źle, nie ma tragedii. Tutaj mamy chyba akurat odmianę Farmodene z Farmsatu, więc taką jedną z główniejszych u nas. No ale widzicie, też są takie miejsca po prostu, gdzie kukurydza jest, można powiedzieć, wypalona, ma metr wysokości i to wszystko. No i sypiemy sobie kolejny zbiorniczek. A jak wygląda, słuchajcie, sytuacja na jakby rynku kukurydzy? Jeśli chodzi o suchą kukurydzę, nie chce ona za bardzo iść w górę. Nie ma nadal ceny, która by przymusiła, znaczy przymusiła, zachęciła do sprzedaży ziarna zaraz po suszeniu, a nie przytrzymywaniu go. Aczkolwiek i tak wydaje mi się, że są le- lepsze teraz ceny niż były w zeszłym sezonie.
Jeśli chodzi o mokrą kukurydzę w naszym rejonie, ceny zaczynają się od siedmiuset osiemdziesięciu do nawet ośmiuset pięćdziesięciu. Ale to, to ktoś się porywa, mi się wydaje. Chociaż no, idzie to pomału do góry. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Plony są słabe, to już wiadomo. Ale nie tylko u nas, nie tylko u nas w Polsce. Bo z tego, co gdzieś tam słyszałem, również niskie plony ma cały, całe Niemcy mają, cała Francja ma. W Niemczech niby prognozy są o piętnaście procent mniej niż, yy, niż się spodziewano. We Francji niby osiemnaście procent mniej, a więc tego ziarna będzie brakować. Przypuszczam, że na Ukrainie też tego samego nie zasiali. A nawet jak zasiali, to nie zawsze zbiory były takie same. Więc no, może być tak, że ziarno kukurydzy będzie naprawdę w cenie. Dlatego warto jest, wydaje mi się, trzymać to ziarno. Jeżeli nie ma takiej konieczności, no to nie sprzedawać. Teraz jesienią, zaraz po zbiorach. No ale niestety nie każdy ma taką możliwość oczywiście, żeby zmagazynować to suche ziarno. Ale myślę, że jak się przeczeka jeszcze trochę, to ceny za suchą, suchą kukurydzę jeszcze w trakcie końcówki może żniw będą atrakcyjniejsze niż na pewno są teraz. Teraz jest to mowa gdzieś o... Na dzień dzisiejszy słyszy się o kwotach tysiąc trzysta pięćdziesiąt, tysiąc trzysta osiemdziesiąt. Więc wydaje mi się, że to powinno powolutku rosnąć. No i mamy, słuchajcie, przypełną drugą przyczepę, co jest trochę zaskoczeniem. Fakt, że tutaj dużo nie zostało. Spójrzcie zresztą sami, ile tutaj może zostać. To pewnie będzie akurat zbiornik cały, czyli jakieś cztery tony. No ale to jest spore zaskoczenie, bo raczej, tak jak wcześniej wspominałem, obstawiałbym, że jak dziewiątka będzie, to będzie ok z hektara. A wychodzi na to, słuchajcie, że na, tej, na tej przyczepie prawdopodobnie gdzieś mamy dwadzieścia jeden i pół tony, więc łącznie z tą pierwszą będą to czterdzieści trzy tony. Co już nam prawie gwarantuje dziewięć ton z hektara. No i jeszcze tutaj dołoży nam coś się, więc tak naprawdę powinniśmy przekroczyć dziewiątkę. A więc to byłby Fajny wynik, patrząc na to, że jednak mniej był, było tego ubytku względem roku poprzedniego, gdzie wtedy było tutaj jedenaście ton. Nie pamiętam, jaka tylko to była odmiana. Nie wiem, czy przypadkiem to nie był Kidemos, ale to już mniejsza o to. No, Farmodena widać trochę lepiej może w tym roku znosi te, zniosła tą sierpniową suszę, ale to jeszcze zobaczymy, jak będzie wyglądało to na innych kawałkach. No i jak się okazało, prawie cały zbiornik tam, nie no, dwie trzecie zbiornika jeszcze były. U mnie znowu dwadzieścia jeden i pół tony. Także gdzieś plon wychodzi w granicach, w okolicach dziewięciu i dwóch dziesiątych tony z hektara. Więc nie jest źle. Teraz przyjeżdżamy na tam ten kawałek. Tam mamy z kolei Calo. Zobaczymy, jak tam sypnie, bo tutaj na tym kawałku, w którym się znajdujemy, sypała dziesięć dwieście bodajże. To prawie o trzy tony słabiej niż w zeszłym roku tutaj. No nie pamiętam już jaka odmiana. Muszę przyznać, że i tutaj zapowiada się przyjemnie. O, tutaj akurat wypalenisko <laughs> takie. E, tutaj kukurydza ta z górki ma nawet poniżej trzydziestu procent wilgotności, dwadzieścia dziewięć i dziewięć mi pokazało. Drugi pomiar był trzydzieści zero cztery. Ale gdy wziąłem tą z samego dołu, bo to jest, tutaj mamy taką delikatną górkę, tam z kolei już pod łąki podchodzi kawałek, no to tam na drugim końcu miała trzydzieści pięć, więc ta średnia wyjdzie trzydzieści dwa pewnie, chociaż więcej tego zielonego tutaj mamy. No i tak naprawdę w jedną stronę przeszliśmy i już mieliśmy ponad trzy tony jakoś w zbiorniku. I teraz będziemy jechać drugą stroną i będziemy pewnie sypać. Gdzieś tam siedemdziesiąt pięć procent zbiornika pewnie mamy. Kolby widać jakieś są, mimo tutaj, że jesteśmy pod lasem już i na górce. Nawet bardzo fajnie to wygląda.
I co, będziemy sypać? Czy jeszcze przytrzyma mnie tutaj? Na razie kierujemy się za kombajnem. No i tutaj jeszcze po lewo widać naszą kukurydzę. Tutaj akurat jest bodajże K W S dwa trzy dwa trzy. No i to też takie różne pole, tam na dole mokre cholera, ledwo posialiśmy. No tutaj pod lasem jest suchutko. Ale tutaj akurat może być fajna kukurydza, bo jest też dosyć dobra ziemia, więc no trzeba liczyć, że ponad dychę sypnie. Jak na ten rok to byłoby fajnie. O, widzicie, no tutaj, żeby to był równy kawałek, to tutaj śmiało byłyby dużo lepsze plony. A tak, no wiecie, no tam w dole zielona, ale za to zajebista. No tutaj taka no mizerna. O, dobra. Będzie sypane. Stawię sobie pięć i pół na godzinę. Fajnie teraz jak jest szóstka, że praktycznie się mieszczę w polu. No delikatnie muszę pomiędzy jechać przy sypaniu, ale już się mieszczę w polu. Przy piątce, przy pier-, po pierwszym przejeździe nie dało się sypać bez przejazdu na czyjś kawałek. No nie wygląda tutaj to źle. Tutaj jeszcze ta kukurydza to powinna być sucha, którą tutaj mamy.
Tam dopiero w samym dole jest zielona, więc to więcej jest tej suchej. Ale to jest bodajże ostatni nasz kawałek chyba z Calo. Chociaż pewności nie mam. Eee... Nie, no może coś jeszcze się znajdzie, ale już większość mamy wykoszoną i tak już wczesnych odmian to może za dużo nie być. Żeby były jeszcze takie suche. O, tutaj trochę zniosło mnie. No widzicie, tutaj znowu takie wypalenisko. No niestety, to są te nasze mozaiki. Jak widzicie, kawałek tego właśnie mokrego zostawiliśmy, a mamy całą przyczepę. Chociaż tamte gdzieś dwie i pół tony, no to dziewiętnaście osiemnaście ton. Tak naprawdę z może hektar sześćdziesięciu? Oczywiście wydajności zawsze będą w opisie. Także tutaj też podam w opisie, ile to w końcu wyszło.